O, z drugiego biegu ruszyłem. Kurde, ale zaczynam. Siema. <clears throat> Jakiś ponury pogodowy żart. czwartego kwietnia. Eee, I jest godzina dziesiąta. Musiałem przeczekać do tej dziesiątej, chociaż miałem w planach wyjechać wcześniej. Ale cały czas termometr minus jeden pokazywał. <clears throat> Teraz pokazuje dwa na plusie. Przed momentem zaczął pruszyć śnieg. No, what the fuck? No, a w planie jest tak. Jadę autobus po gardzie trochę w środku, na razie w środku, bo na zewnątrz to bez sensu, na zewnątrz będzie w przyszłym tygodniu myty. Trochę za zimno. Jadę go w środku wypucować. I potem był plan, żeby pojechać do serwisu Triumpha na Tridencie, chociaż ja zawsze mówię Trident po polsku, więc tak pozostanę przy tym określeniu Trident. Nie mówię Triumph, więc mówię Triumph Trident. O, tak ładniej. Eee, ponieważ one borykają się, te silniki sześćset sześćdziesiąt, takie miały wieku dziecięcego problem, który został jakiś czas temu rozwiązany. Eee, czyli niespodziewane gaśnięcie podczas jazdy. I ten problem przez jakiś czas był problemem, że nie było wiadomo, o co chodzi, a teraz jednym, jedną aktualizacją się to likwiduje ten problem. Ale trochę czasu minęło, zanim to się udało mm, osobom, które się zajmują elektroniką w dziale, nie wiem, Triumpha czy jakimś innym, yy, tym zająć, czy znaleźć ten kłopot. I to już jakiś czas sobie bangla, wszystko gra, natomiast ten, ten motocykl, który jadę zawieźć, to jest na, motocykl na nauce jazdy i z jakichś powodów okazało się, że nie miał zrobionego tego, e, tej aktualizacji, bo te, ta, e, ten objaw gaśnięcia raczej pojawiał się w sytuacjach e, ostrzejszego odkręcania i zamykania przepustnicy. Natomiast jak on tak jeździ sobie pyrka, to raczej to się nie zdarzało, a jeżeli nawet się zdarzyło, to raczej zganiało się na problem, yy, że, że po prostu komuś zgasł, no i tyle. Natomiast jak się nim dużo jeździ yy, na różnych yy, obrotach, to, yy, to się rzadko dzieje, ale jak już się wydarzy, no to jest, no to jest takie, no, no głupie, nie? No jedziesz i ci zamykasz gaz, dojeżdżasz do światła i nagle patrzysz, a tu się czerwona kontrolka świeci, bo, bo się silnik zgasił.
Dlatego jadę tym tri- Tridentem na ten, tamtą aktualizację. Plan oczywiście był taki, że wezmę od razu sobie jakiś motocykl w tym czasie na, na jazdy, no oczywiście R S-a albo Sporta sześćset sześćdziesiąt, bo te dwa tak jakoś mi chodzą za mną, żeby sobie chwilę pojeździć. No ale zobaczymy, no bo przy tej pogodzie jeszcze tym R S-em na tych kurde oponach, które się nie nadają kompletnie do takiej, na taką pogodę, no to to nie będzie jakiś yy, jazda, prawda, na zakrętach. Dobra, z powrotem na motocyklu. Jednak jadę po Tridenta, ale nie dlatego włączyłem kamerę. Mam ostatnio szczęście do Daci Sandero, bo teraz właśnie jechałem za Dacią Sandero, ale akurat kamery nie miałem włączonej. No i tak patrzę na tą Dacię i jakoś tak te lampy z tyłu, jedna świeci mocniej, druga świeci słabiej. Gościu zaczyna hamować, a tu coś, jakieś choinki i te rzeczy. No i podjechałem, a on jeszcze tak jechał dziwnie, jakby nie chciał mnie puścić i coś, a tutaj, prawda, podjechałem do niego z boku i pokazuję mu, że szybę opuścił, już myślał, że w mordę dostanie. A tu miły motocyklista! Mówi mu, panie, sprawdź pan tą choinkę z tyłu, bo teraz Wielkanoc się zbliża, a to, to nie choinka, to grudzień. Ale kurde, opony nie trzymają, orzesz! Ja! Kurde, z przodu jakbym jechał na drewnie. A czemu ja tędy jadę? No dobra, nieważne. Taka, taka historia z Dacią Sandero krótka. Dobra, jadę dalej. Ogień. Trzeba trochę ten olej nagrzać. Na pewno mi ciśnienie spadło z przodu, dlatego też yy, taki drewniak. Ile mam na przebiegu? dwanaście tysięcy już. Tak to wygląda. Ta fura. Niech się chwilę nagrzeje. Śnieg zaczyna padać. Dobra, stał na targach przez kilka dni. W cieplutkim, teraz tu w garażu też, więc ciśnienie powinno być ok, bo było sprawdzane. Dobra, to jadę. E, Trident. Trident to jest taki motocykl, którego no chyba większość zna. Więc tutaj nic odkrywczego o tym motocyklu nie można powiedzieć. Ale <clears throat> yy, rzuca się w oczy, bo ten, ten ja, ja mam takie przemyślenia a propos tego motocykla, że on się tak dość szybko zestarzał według mnie. To jest taka, ale to tylko wiadomo, to moja taka subiektywna ocena.
Jest nadal ładny, bardzo dobrze wykonany. Wszystko w tym motocyklu bangla, jak należy, w, w takim budżetowym, powiedzmy, motocyklu takiej marki, jaką jest Triumph. Jest tutaj cały czas ten temat z tą przepustnicą, która jest taka na wol-, jak się go, jak się nim nie jedzie, tylko się zrobi przegazówkę stojąc na neutralu, no to jest taka, kurde, zmanierowana, jak w dieslu się przegazowuje ten motocykl, jak diesla, silnik. Ale to jest tylko i wyłącznie na postoju, podczas jazdy tego absolutnie nie czuć, więc jakby to znika ten, ten problem. A cała reszta jest naprawdę bardzo poprawna, bo jest bardzo wygodna pozycja, on super skręca ten motocykl. Nie ma tutaj jakichś tandetnych, tu są oczywiście nasze takie tam przeróbki, jakieś tu handgripy i te rzeczy, ale nie ma w tym motocyklu żadnej tandety. Jest tanie zawieszenie, Showa co prawda, więc na pewno nie jest złe. Eee, tylne zawieszenie w takich motocyklach to jest w ogóle budżet, więc tak naprawdę to jeżeli tu coś modyfikować, to tylko w tył, jako, jakiś lepszy, lepszy amorek z regulacją. Natomiast cała reszta to jest, jest bardzo dobrze wykonana, bardzo czytelny jest ten zegar. On na początku był przez wiele osób hejtowany, ale że taki o... Ale szczerze mówiąc, on jest kurde lepszy jak, jak T F T w R S-ie. Bo jest czytelny, no nic więcej tu nie potrzeba. Ustawiasz sobie informację o biegu. Wiadomo, tam jest dużo, dużo, dużo więcej informacji na zegarach, ale czy, to, czy ktoś to czyta, jak jedzie motocyklem? Ustawiasz sobie tak jak chcesz. Więc to jest fajne, że w ogóle ten zegar też się pojawił w nowej R C. Tak, zjedź jeszcze bardziej do środka, a ja i tak cię z lewej strony, proszę pana, załatwię. Skoro tutaj nie, nie chce pan tu z prawej, ale i tak się tu przycisnę, dobra. Fabrycznie są tutaj Michelinki Pilot Road pięć montowane, więc to jest dość dobra opona. Nawet bym powiedział, że jedna z lepszych y, takich, wielo, takich całosezonowych, powiedzmy, opon. Y, ona już się tak nie ząbkuje jak te poprzednie pilot, piloty, roady. Ta już jest ok. Jeszcze tak dużo, no nie jeździłem jak na tej oponie jest za dużo, ale, ale raczej te pierwsze odczucia i to, jak ona się zachowuje w temperaturach i w deszczu, no bo jeździłem w tych wszystkich warunkach, zresztą teraz też jadę w temperaturze cztery stopnie i śnieg pada delikatnie, więc ta opona spokojnie sobie daje radę. Nie tak jak, e, znaczy lepiej niż na przykład moja, mimo że ta opona też jest bardzo, no to jest chyba najlepsza opona, jaką w życiu miałem, czyli Rosso trzy, bo teraz są czwórki. Także opony fajne, cały ten osprzęt jest poprawny w tym motocyklu.
Naprawdę przyjemnie się tym jedzie. Rządzi tutaj na przykład oświetlenie, bo powiem wam, że tak jak ta lampa w Tridencie świeci, to chyba mało gdzie, w mało którym motocyklu świeci tak światło mijania dobrze jak w tej, w tym motocyklu. A to jakby nie było, jest rzecz, którą się pomija, a jest ważna, czyli oświetlenie motocykla. Kierunkowskazy są LEDowe, więc też wszystko ładnie widać. Ten ogon z tyłu, z tą rejestracją, no to powiedzmy, no nie jest zbyt udany, bo jakby tak trochę go... Nie wiem, ja nie lubię, jak jest tak łyso z tyłu i tablica sama pod lampą. I to są dwie zawsze grupy tych ludzi. Jedni od razu to wyrzucają, a ja tego w zasadzie nigdy nie wyrzucałem, bo Triumph ma akurat bardzo fajne te street, ma ten ogonek taki, kurde, to wszystko jest takie cieniutkie, nie jakieś takie chamskie jak w Suzuki. I zdejmowanie tego jest po prostu totalnym bezsensem, no. To, to niczemu to nie służy, na pewno nie, nie mi, bo jak ja dużo jeżdżę i miałbym jeździć bez ogona i ciągle dupa mokra i od błota, to nie, nie, to ja patrzę bardziej praktycznie na tą rzecz. No, yy, tutaj działa ta pompa, której w R C nie bardzo szanowałem. Ona nie jest złą pompą, tylko po prostu z moim Brembo średnio się dogaduje. A tutaj z Nissinem ta pompa to jest taka kosa, czyli ten układ hamulcowy Nissin z pompą tutaj, tą, która jest na kierownicy. To jest taka kosa, że aż trudno uwierzyć, że to są te same, że ja mam Brembo i mam gorsze hamulce. Znaczy już teraz nie, bo zmieniłem pompę. Ale ten oryginał R C naprawdę słabo. Yy, więc tutaj to wszystko fajnie działa. Regulacja jest tylko na klamce hamulca, na sprzęgle nie ma. Yy, ten jest model bez quickshiftera, bo on jest dodawany akcesoryjnie na, na nauce. O, i właśnie to się stało. O czym mówiłem, że lubi sobie zgasnąć. Bo sobie zgasł. I poza tym ten motocykl bardzo lubię tak właśnie na miasto, bo ma przyjemniejszą pozycję niż street, no bo na streetie jestem bardziej wy-, wyciągnięty, jak struna, a tutaj jest taka pozycja bardziej wyprostowana. I jest ok. No ja mam jeszcze grzane manetki, więc moim się trochę lepiej jedzie w takich temperaturach <laughs> barbarzyńskich jak dzisiaj. Ale to taka subtelna różnica. No dobra, to lecę do tego serwisu, już tu nie będę teraz, nie wiem, czy mi kamera się nie wyłączy, bo w takich temperaturach lubi się wyłączyć. Dobra.
To ja lecę na myjnię i do Larsona.
Zobaczymy, co to się będzie działo. Jest całkowicie nowa mapa. Wgrana. Wszystko poustawiane.
Podejście do wyjazdu numer trzy. Odpalam furę. Paliwo jest, ale pokazuje zero. Yy, tu coś, coś było, trzeba było jakoś chyba, żeby on z powrotem te... Nie wiem, co, pamiętam, że po wgraniu mapy on coś potrzebował chyba, żeby się przejechać kawałek, żeby się to wszystko ładnie zaktualizowało. Teraz jestem ciekaw, jak to po tej zmianie map będzie ten motocykl chodził. Mapy znaczy się, bo to nie... Ma nową mapę i już od razu jak na niego, jak go odpaliłem, to słyszę, że inaczej silnik pracuje. Eee, jakby tak troszeczkę równiej, ale jest jakby taki cichszy. Nie wiem, czy to jest możliwe. Taki spokojniejszy jest ten silnik teraz. O kurde. <laughs> Może to jest tylko placebo, ale... Ale ciągnie lepiej, naprawdę. Przysięgam, ciągnie lepiej po tej zmianie. O, lepiej, lepsza jest reakcja na gaz. No kurde, i to dużo. No, dużo. Odczuwalnie, o. Tak jak przed chwilą nim jechałem, no to mam bezpośrednie porównanie, no bo to było przed momentem. Tyle, ile trwało wgranie softa tej mapy. I reaguje całkiem fajnie na gaz. Teraz zobaczymy tylko, czy nie gaśnie. Czyli nie mówię, że to wszystko teraz ten problem z tym gaśnięciem zniknął, ale no z tego co wiem, to nie ma już z tym problemu w motocyklach, które tą aktualizację miały zrobioną. No to zdaje się, że, że problem będzie zażegnany. No on za chwilę będzie wszystko wiadomo, że ten motocykl codziennie jeździ, więc wszystko będzie wiadomo co i jak. O, i pojawiło się paliwo prawie pół zbiornika, także to było to, że trzeba przejechać parę, parę metrów, żeby się to zaktualizowało. To jest tak jak po zatankowaniu. Jeżeli się tankuje Triumpha, ma się rezerwę, zatankujesz, to jeszcze przez chwilę ci tą rezerwę pokazuje przez jakiś tam czas i dopiero potem się to zaktualizuje i jest ok. Więc tutaj jest podobnie. Dobra, redukuję tak jak redukowałem, bez sprzęgła, ze sprzęgłem i nic się na razie nie dzieje.
Piąty bieg, no kurde, jest przyjemnie, jest przyjemnie. Wystarczająco na przejażdżki po mieście z kumplami, poza miastem, gdzieś tak, no wystarczająca jest ta moc. Wiadomo, niewystarczająca, jeżeli ktoś oczekuje, że będzie na prostej na S C zapierdzielał, no to wtedy to nie jest wystarczająca moc. No ale ja na S C nie zapierdzielam na prostej z kumplami, chyba że przez chwilę, więc nawet taka moc by mi wystarczyła. Zawieszenie w, w takich budżetowych motocyklach to czuć, że jest jednak budżetowe, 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 no tak, no nie inaczej. Ale czuć yy, rozstaw osi, że jest mały, bo to wtedy na tych pagórkach, górkach, wertepkach to podskakuje jak wściekły taki, taki pojazd. I to tak trochę jest. Co prawda tu są takie ekstremalne dziury, ale, ale mi chodzi o takie poprzeczne nierówności. To, to jednak na większym rozstawie osi, na większych motocyklach to mniej czuć takie wertepy. No dobra, to na tyle chyba na dzisiaj. Trident załatwiony, będzie testowany dalej. Czy problem został całkowicie zlikwidowany? Mam wrażenie, że tak. No i do usłyszenia. Testowego żadnego motocykla nie wziąłem, bo to absolutnie bez sensu w tych pięciu stopniach jeździć. Tutaj kojarzysz, jak ta przegazówka w nim była na wolnych obrotach, że on tak, znaczy na neutr...
Że zamulenie było.
tak, takie zamulenie i patrz.
Nie ma już?
Jeszcze delikatne jest, ale już nie takie.
Nie, reaguje od razu, no.
Widzisz?
A tak to on miał takie
Takie miał przymulenie, no.